Siema kochani, siema, siema, witam was w kolejnym vlogu. Dzisiaj sobie zwiedzam kolejne części Londynu. Idę sobie i szukam sobie e, miejsca, gdzie będę szedł e, wzdłuż Tamizy e, w stronę Big Bena. Okej, tylko, tylko tutaj? Nie. To myślę, że będzie tam. Mam taką nadzieję, ale nie jestem pewny. Nie jestem pewny. W ogóle, kochani, dzisiaj byłem e, na teście, przeci- e, który ma e, mi powiedzieć, e, czy e, mam covida, czy nie. Okej, dobra, tak żeby nie nudzić, e, zwiedzajmy razem Londyn i lecimy z tym, lecimy z tym. Kurczę, źle przeszedłem, źle przeszedłem, muszę iść tędy. O, tutaj jaka jest kolejka. <laughs> I w ogóle jaka fajna dzielnica, trochę mi przypomina Nowy Jork. No i dobra, idę tędy, mam... Okej, mam nadzieję, że tędy dotrę e, do, do dzielnicy, która poprowadzi mnie wzdłuż Tamizy. <laughs> W ogóle masakra. Dawno tutaj nie byłem i zapomniałem. Serio, zapomniałem, jak się idzie. Myślę, że tutaj tędy. Zaraz wam pokażę, jak to tutaj wszystko wygląda. Zobaczcie. Ja nie mogę, jakie stare budynki. Ale myślę, że jak tędy pójdę, to będzie ok. Dobra, tutaj widzę jakiś most. <laughs> Dobra, idziemy. Ale można jeszcze pozwiedzać. Można sobie ponagrywać. Aha, dobra. <laughs> Masakra, jakie to było. <laughs> X D, dobra. <laughs> Ale ktoś ma e, świetne pomysły. Serio, ktoś ma naprawdę świetne pomysły. <laughs> Okej, no dobra, idę tędy. Ej, chyba tędy jest e, do Tamizy. <laughs> O, ja nie mogę, jak się zgubię, to będzie coś fajnego i ciekawego. No dobra, tędy jest do Tamizy, więc spokojnie. Tutaj jaki budyneczek.
Szczerze zacząłem się bać, bo nie wiem, gdzie jestem. <laughs> Nowa dzielnica i totalnie nie wiem, gdzie jestem, ale spoko, przynajmniej e, nauczę się tutaj chodzić po Londynie, po dzielnicach, w których jeszcze nie byłem. <laughs> Dobra, idziemy. Co tam jest? Aha, tam jest. Dobra, spoko, spoko. A ja muszę tam iść. Znaczy pójdę sobie tędy, na wprost. I tak, aby po prostu trafić obok Tamizy. No i jestem już tutaj i podążam w stronę Big Bena. Chociaż nie idę całkowicie na Big Ben, dlatego że skręcę sobie gdzieś tam. Tutaj jest most i sobie na tym moście, na ten most wejdę, przejdę mostem i pójdę w centrum. O, tam. Tam, tam muszę się dostać. Chociaż mógłbym tutaj, ale znam tylko tamto. Tamtą dzielnicę. Kurczę, ale dzisiaj mówię coś, mówię coś i lag. Sorry, naprawdę. <laughs> No dobra, spoko, więc tak. Tutaj budyneczek jakiś, tutaj budyneczek nad nami. Tutaj są jakieś chyba firmy czy coś. Dobra, muszę trzymać dwoma rękoma, bo potem w ogóle obraz będzie tragiczny. <laughs> Ładnie, co? Mi się podoba. Dobra, idziemy dalej. Byłem tutaj, wiecie kiedy? Chyba rok temu, gdy szedłem sobie na bridge. A tak to, to w ogóle tutaj mnie nie było. Ostatnio właśnie rok temu i tak właśnie postanowiłem, że sobie tutaj wrócę. No i nagrałem. Wow.
No i nagrałem sobie vloga. Okej, wchodzę teraz do miejsca, gdzie wisiał taki plakat, <laughs> gdzie była kobieta podobna do żony Tigera Bonzo, czyli Kobra. <laughs> Ciekawe, czy ten plakat jeszcze wisi, no nie? Mam nadzieję. Mam nadzieję, że wisi. Gdzieś tutaj wisiał, albo tam dalej. Chwila. Zaraz wam pokażę. Jeśli będzie dalej wisiał, ale chyba już nie wisi. Chyba po tym, jak pokazałem kobrę, to zdjęli ten plakat, bo uznali, że nie są godni, aby kobieta podobna do kobry wisiała tutaj. No nie, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma nigdzie, wszystko sprawdziłem i no niestety nie ma. Spokoj, idziemy dalej. Idziemy sobie dalej, trochę wieje, ale mi to nie przeszkadza. <laughs> Kochani, w ogóle tutaj w Londynie czuję się bardzo dobrze. O, tutaj mamy ławeczki, można sobie usiąść. Tutaj mamy takie molo, które jest, wiecie, no, zamknięte. <laughs> Nie można wchodzić. Zabaryko, zabarykodo, zabara, dobra, zamknięte. <laughs> I na tym, <laughs> na tym <laughs> się zatrzymajmy. Wow. Ale ładnie jest tutaj. Naprawdę ładnie. Serio. Mi się podoba. Dobra, jest tutaj ten most, muszę tam przejść i tam widzę taką wieżyczkę, która jest niedaleko e, tego e, Warren Street. No i muszę się tam dostać. No i chyba muszę dostać się do miejsca, gdzie będę musiał naładować telefon. <laughs> No dobra, ale no zobaczcie. Statki. Spoko tutaj jest, spoko. I bardzo się cieszę, że nagrywam taki odcinek. A to jest, kochani, oficjalnie pierwszy odcinek Seba w podróży. Teraz dopiero wam to mówię. I dopiero teraz uznałem, że dobra, niech to będzie pierwszy odcinek Seba w podróży. A więc co? Do dzieła. <laughs> No tak, do dzieła, nagrywaj Seba. Tylko po prostu się nie zacinaj. Jak coś mówisz, to mów, a nie a tam widzi, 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 a tam widzicie. <laughs> No to jest śmieszne, ale to też jest wkurzające, jak się zatnę i potem muszę czekać kilka sekund, <laughs> aż przyjdą mi słowa na język. <laughs> Nie, to jest... Dobra, nieważne. <laughs> Ładnie, co nie? A teraz wchodzę tymi schodami. Akcja, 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 bo nie wiem, czy nadal można. <laughs> No dobra, można, cicho. Seba może wszystko. I wchodzę tędy na most. Nie chce mi się iść gdzieś tam na początek i gdzieś tam, gdzieś tam na początku wchodzić. Idę tutaj. Będzie śmiesznie, jak to będzie początek. <laughs> No, jestem. London Eye. Dobra. Ja byłem tam aż. I teraz idę tędy przez most. O kurczę. Szczerze? Zmęczyłem się tymi schodami. <laughs> Jak przez świat na fazie. <laughs> Tylko że to jest Seba w podróży. <laughs> Dobra, idziemy. <coughs> Mamy London Eye, mamy Big Ben. No i zgadnijcie, gdzie jestem. Jestem na Covent Garden, które jest totalnie puste. Byłem tutaj ostatnim razem, ale tego vloga z Covent Garden w ogóle totalnie nie ma. Ej, tutaj coś się dzieje. Tutaj ochrona w ogóle ludzi totalnie wygania. Coś się, nie wiem, dzieje. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra, idę stąd. Idę, idę. Tam też ochrona już mocno idzie. Ej, tam się coś dzieje. Nie wiem co, ale coś się dzieje. Dobra, nieważne, nieważne. Nie chcę, aby ten vlog był jakiś smutny. Tylko po prostu idę dalej. Idziemy już z tego Covent Garden. Ale jeśli chodzi o to miejsce, to spędziłem tutaj fajny czas. Tutaj śpiewała bardzo, bardzo ładna dziewczyna, <laughs> tak szczerze mówiąc. No i mam z nią zdjęcie, znaczy miałem. Muszę znaleźć. Nie wiem, czy tutaj coś się dzieje, czy nie. Tam są jakieś w ogóle torby. Masakra.
Ale by były jaja, jakby tam coś teraz e, hukło. Serio. W sensie to nie byłoby śmieszne, tylko to by było najgorsze, najsmutniejsze, jakby coś tam pukło. Masakra. Oj, oj, oj. Dobra, nieważne, słuchajcie, mamy tutaj e, różne sklepy. Tutaj jest e, Jo Malone. Joe albo Joe, chyba bardziej Jo Malone. <laughs> Mamy tutaj kolejne jakieś. Oczywiście jest to wszystko zamknięte, dlatego że jak wiecie jest e, ten e, lockdown. E, no i jest wszystko pozamykane. W ogóle zobaczcie, jak mało ludzi jest na ulicach. Naprawdę jest mi smutno, bo gdy nie było lockdownu, to tutaj był... Sorry, <laughs> to tutaj był... <laughs> To tutaj było mnóstwo ludzi. <laughs> Różowy samochodzik, naprawdę. Jeśli tam siedzi mężczyzna... Nie, dobra, kobieta siedzi. Ale fajny samochodzik, zobaczcie. <laughs> Sztos. Dobra, wchodzę sobie do sklepu, bo muszę coś kupić. Mój pierwszy przyjazd do Londynu i pierwszy raz e, szedłem tutaj tym chodnikiem i widziałem te wszystkie budynki i to było dla mnie coś niesamowitego, coś pięknego, że tutaj jestem. No i pamiętam, że szedłem sobie e, wtedy zobaczyć Hillsong, bo e, w tą stronę idzie się na Hillsong, czyli tam dalej, tam dalej. Chwila, czemu ja to powtórzyłem? No widzicie, znowu, tam dalej, tam dalej, bla, bla, bla. <laughs> Musicie mi to wybaczyć. No ale szedłem tędy, jak byłem pierwszy raz w, w Londynie i szedłem tędy od Wiktorii, czyli byłem na Wiktorii, tam gdzie przyjechałem e, autokarem. No i następnego, chwila, ja przy, e, przyjechałem w nocy i jak już był dzień, to wyruszyłem e, właśnie tutaj e, przez James Park. No i co? No i w ogóle e, wspominam mój pierwszy raz w, e, w Londynie. Niesamowicie, serio. A gdy zobaczyłem ten budynek z Harrym Potterem, to było coś niesamowitego. No i szedłem dalej.
No i tutaj dotarłem wtedy i to była niedziela. E, no i co? No i był e, Hillsong. E, poszedłem sobie e, na Hillsong. No i było fajnie, było ciekawie. <laughs> Było tak ciekawie, że e, powiedzmy po, e, po tym jak byłem tutaj kilka razy, to e, zaprzyjaźniłem się tutaj e, z ludźmi z Hillsonga. No i nawet byłem w teamie Hillsong. Więc było ciekawie. Jest to Tottenham Court Road. E, no i co? No i idziemy sobie dalej, zwiedzamy. Okej, dobra. Kurczę, kochani, w ogóle e, to e, kolejne odcinki będą o wiele lepsze, dlatego że dzisiaj jestem nieprzygotowany, a ze względu na to, że byłem dalej, to po prostu, dobra, nagram odcinek, nawet jak będzie mi się e, plątał język, <laughs> nie będę wiedział, co powiedzieć, to zawsze coś tam z tego wyjdzie. No i wyszło. Okej, kochani, więc stamtąd przyszedłem. Tutaj jest taka właśnie fajna droga. No i idziemy tędy sobie. I wchodzimy do Regent's Park, <clears throat> gdzie mam swoje ulubione miejscówki. No nie wierzę, wdepnąłem w, e, w kałużę. Dobra. <clears throat> Kurczę, kochani, naprawdę e, teraz czuję się jak, e, nie wiem, Przeświat na fazie albo w ogóle podróże wojownika. <laughs> Zwiedzam sobie. No a dzisiaj zwiedziłem <clears throat> kawał Londynu. Taki widok mi się podoba. Nie wiem czemu. Może dlatego, że e, <clears throat> kocham Polskę i ten widok e, przypomniał mi e, Polskę. Taki mały krajobraz. <laughs> Ale przypomniał mi Polskę. Po prostu przypomniał mi e, tam, e, gdzie są <clears throat> pola, czyli powiedzmy jedziecie za miasto i macie pola i macie, nie wiem, jakieś tam różne takie <clears throat> drzewa, na których rosną jabłka i tak dalej i tak dalej. Czyli po prostu takie sady, no nie?
<clears throat> No tęskni się, tęskni się za tą Polską, ale tutaj w Londynie też jest bardzo fajnie. Ogólnie siebie nie pokazywałem na tym pierwszym odcinku dużo, ale dlatego, że chciałem wam pokazać jak najwięcej miasta, a nie jak najwięcej siebie, bo mnie będziecie widzieć e, ciągle, a, a może kiedyś ju- już e, wam nie będę pokazywał Regent's Parku, ani w ogóle Londynu. <clears throat> Kochani, tutaj jest naprawdę świetnie, tylko ja idę sobie na tą drugą część Londynu, Londynu, na tą e, drugą część e, parku, bo ta druga część parku bardziej mi się podoba, fajniejsza jest. Tutaj coś w podobie jest ogrodów czy coś, ale tamta druga część jest o wiele <clears throat> lepsza. Ej, wiecie, co jest najlepsze? Co jest the best? The best jest to, że tutaj była ławeczka i ja sobie siedziałem i na którymś vlogu, którego już w ogóle totalnie nie ma, tak ustawiłem kamerę, siedziałem sobie tam przez kilka e, sekund, e, no i, <laughs> i wszyscy mówili: o, fajna scena, świetna scena. I ta scena mi przypomniała, jakbym siedział sobie gdzieś na wsi, e, na przystanku, e, czekał na autobus albo po prostu sobie siedział. Wiecie, przystanek na wsi, <laughs> takie klimaty wiejskie. <laughs> No i w ogóle chyba jeszcze idę sobie zobaczyć moją miejscówkę. Ostatnią taką moją miejscówkę, <laughs> e, która zawsze dla mnie będzie miejscówką, <laughs> z której nigdy nie zrezygnuję. No i w tej miejscówce będę musiał coś zrobić, bo inaczej nie będę sobą. Ale najpierw będę musiał sobie załatwić e, sprawę jedyneczki, <laughs> a następnie <laughs> no co, niespodzianka. <laughs> Naprzeciwko mnie jest zoo. Chciałem tam iść kiedyś i może kiedyś pójdę, albo i nie. To zależy. E, jak będzie długo e, trwał e, lockdown, jak to wsz- ta cała sytuacja będzie e, trwała, bo nie wiem. No i mam piętnaście procent baterii, a to oznacza, że to jest koniec pierwszego odcinka Seba w podróży i do zobaczenia już e, w drugim odcinku Seba w podróży, który będzie prawdopodobnie e, dopiero e, w niedzielę.